Cześć, siemanko, widzowie, to jak KnightSide i jak widzicie, pewnie już słyszycie dźwięki z tej gry i to nie bez powodu, bo to jest Polish Car Driving i to jest polska gra, dlatego dodałem te dźwięki, bo tutaj nie ma praw autorskich. Jedynie kto to jest, to Walter White, i który nam sprzedaje auta. Znaczy on nie ma praw autorskich, ale mówię tak po prostu. I słuchajcie, mamy takie auto i tutaj chodzi o to, że musimy dowozić paczki. Naszym celem jest dzisiaj uzbieranie na te autko, na te pięknie iż autko, bo jest ładne, pewnie szybkie. Jest ich kilka takich aut. A my zbieramy na te dzisiaj. I my mamy już no dużo, bo mamy dziesięć tysięcy dwieście moneja. No i co, jedziemy naszym jakimś autkiem fajnym, takim z lat dziewięćdziesiątych. I co? I po prostu ruszamy. Nie wiem, jak to autko się nazywa, ale jest pewnie z jakichś lat dziewięćdziesiątych, osiemdziesiątych. Nie no, z dziewięćdziesiątych musi być. To nie jest maluch na sto procent, to jest jakieś inne. I tutaj kierunkowskazy są potrzebne. Więc uwaga, włączamy kierunkowskazy. Na pasach się nie trzeba zatrzymać, bo tutaj ludzie nie chodzą. No chyba że gracz jakiś będzie przechodził sobie akurat. Bo, ale to ogólnie, o, tam mamy Koszalin. Oho, musimy się zatrzymać, bo pociąg jedzie. Bo w tej grze pociągi jeżdżą. Ale krótki, to jakiś towarowy pewnie. Coś przewodzi, ale w środku. Albo taki mały i przewozi ludzi. Co on robi? Bo będę musiał wyminąć. Widzicie, mechanika w tej grze jest prawdzi-, jak prawdziwym... No i chłopie, porysowałeś mi auto. Trąbimy na niego, żeby stał w miejscu. A w ogóle to Anglicy chyba tu grają. Max Poland tutaj gra. I love Poland tutaj jest. Dobra, wymijam go. Nie, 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 nie. Tutaj mandacik dostaniemy. Tak jak będziemy robić tak jak on. No i on tutaj za chwilę mandacik będzie miał. Bo jedzie na podwójnej. Znaczy jedzie... Kurde, no co on robi? Ej, on nie umie grać w tą grę. Więc jak się nie umie grać w jakąś grę, to się wychodzi z tej gry. Albo robi się rage quita. Aha, nie okrążył ronda, zaraz mandat będzie miał. Będzie mieć minus zero. Znaczy będzie mieć minus kilka tysięcy za to. No, co ci ludzie tu robią? Dlatego nie lubię grać tutaj na, no, na prywatnym. Ale w sumie jest śmieszne, ale prywatne coś kosztuje. No kurde, czemu on ma takie lagi? Patrzcie, co ci ludzie robią. Oni tutaj nawet nie umią jechać porządnie. No to są dzieci, które grają, kurde, w tą grę i myślą, że tak się jeździ w Polsce.
Nie wypełnia swoich obowiązków.
Wyjechałem
Dobra, i bum.
sam do końca.
N, żeby nam nie zjechało, ręczny zaciągnięty. Bierzemy paczkę i Smardzewo. I patrzymy, gdzie to jest.
Czuję.
Smardzewo jest tutaj, czyli jedziemy z Darłowa. Tak, wyjeżdżamy, jedziemy tu.
Prawda?
I będzie trzeba tu, i tu, i tu. I tu jest Smardzewo. I na który blok to tego to ja już nawet nie wiem. O kurde, sorry widzowie za te dźwięki w tle. O kurde, ajajaj, widzowie, musimy resetnąć. Sorry widzowie, ale jak widzieliście, wywalił nam grę, ale teraz powinniśmy, mo jeśli, przepraszam, do Bobrowice, to gdzie to jest? O, jeszcze dalej niż Smardzewa, ale w sumie Bobrowice to tak się... Dobra, słuchajcie widzowie, niestety, ale no, jak widzicie, ta gra nie wywala mnie tutaj, no ale na spokojnie damy radę, już jedziemy paczkę zawieźć do innego oczywiście miasta, bo niestety nas wywaliło i musiałem na inny serwer wejść. Nie wiem, czy na inny, czy to nie jest ten sam, ale... No i... A ktoś tu miał wypadek na... Go back.
Nie jeśli będziesz już mnie prosił.
To pod parówo.
Ale ma słabości.
Go back.
Jest groźny i dumny.
No i mandat będzie miał. Patrzcie, co on zrobił. W ogóle oni wszyscy co zrobili. Wow, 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 wow. No nie, to nam zaliczy jako nowe rondo do zrobienia. Dobra, robimy jeszcze raz, bo nie chcemy mandatu. No Jezu, no. Ja pierdzielę. A ile paliwo? To jest chyba, to jest chyba ten, zwykły... Fajnie, widzowie. Tylko copyrighta wywali mi grę. Widzowie, właśnie myślałam o tym, czy ludzie nie będą tu puszczać piosenek. Dobra, tutaj, tutaj niestety będę musiał to wyciąć. Albo wyciszyć jakoś. Kurde, przez niego się wywaliłem. Widzowie, postaram się... Kurde, widzowie. Staram się robić, co mogę. Dobra, widzowie, słuchajcie. Po prostu tutaj tam cięcie zrobię jeszcze. Albo zrobię tego tak jakby...
Dobra, tam po prostu zrobię tego. Widzowie, zrobię... Jeśli będziecie mieli teraz w tamtym miejscu taki ten, to ja wam wytłumaczę, o co chodzi, że taki przerywnik ekranu, ponieważ ten typ puszczał It's Raining Tacos. I... I właśnie mojego... I właśnie nie mogę tego pokazać, bo za copyrighta mi wywalił. Dobra, tutaj siedemdziesiąt, po bloczki, do, znaczy domy. No tutaj już możemy jechać szybciej. No co jest z tym typem nie tak? Niech on mnie wyprzedzi. No patrzcie, co on robi. Widzowie, to znowu do wycięcia muszę. No bo ten typ puszcza Raining Tacos. Nie no, ja muszę być od niego dal, z dala. A w ogóle to są jacyś, ale niektórzy tutaj to są Amerykanie. Czy to są builderzy tej gry? Tutaj jedziemy wolniej, bo tutaj jeszcze nam mandat piszą za przekroczenie. Dobra widzowie, jak dowieziemy tą paczkę, to po prostu co, widzimy się, jak już kolejną dowieziemy i kolejną i kolejną, aż zarobię na następne autko i tym ostatnim, i tym autkiem nowym sobie zawieziemy paczkę. Dobra, tutaj zwalniamy troszeczkę. Zwalniamy, dobra. No to fajnie. Aha, dostałem mandat za to, że ten, przekroczyłem prędkość, jak tam nie było żadnego znaku prędkości. Albo był, nie wiem, na nagraniu przy montowaniu sobie sprawdzę, czy był. Dobra, widzowie. A i widzowie, jak chcecie... Widzowie, słuchajcie. Jak chcecie więcej odcinków Sim a la Kuseze, nie wiem, z Piggy Tower, Star Defense, to mówcie. To wtedy nagramy coś jeszcze. Tym razem ze mną nie ma im Alakuse, bo ja chciał tego nagrywać ze mną, albo nie, albo nie mógł, albo nie lubi tej gry. Ale mam pomysł, z czego mogę jeszcze filmiki nagrać, bo jest dużo fajnych gier ogółem. Tutaj można wymijać. Można jechać co stówę, nie pokazano ile możemy jechać.
Nie wiem, z czego następny, bo ja teraz nagrałam w ten sam dzień te wszystkie odcinki na zapas. Nie wiem, z czego nagram kolejne na, na kolejne dni. siedemdziesiąt było. Ja zwalniam. I wiem, dlaczego siedemdziesiąt było. O, to jest tutaj. Dobra. I zanosimy paczuszkę. I co, widzowie? Kurde. I się widzimy, jak po prostu pokażę wam, dokąd kolejna paczka jest do zawiezienia. I, i po prostu jak już dowiozę tą kolejną paczkę, więc widzimy się, jak do, pokażę wam, dokąd jest kolejna paczka i jak już ją dowiozę, więc no. I uwaga, następna paczka, widzowie, jest do Sławna. A Sławna jest... <laughs> Widzowie, niby możemy tędy przejechać, ale to jest zamknięta droga do Sławna. Czyli musimy tędy, tędy, tędy. Dobra, to trochę daleko. Chyba że mogę inną, nową paczkę wziąć. Nie mogę, no to co, widzimy się w Sławnie. Widzowie, kolejną paczkę dostarczona. I jak widzicie, jakiś ze mną dziewczyna chodzi, więc nie wiem. Ja może sobie szybko odjadę z następną paczką na... Dobra, widzimy się, jak już kolejną paczkę dowiozę. Dobra, widzowie, nie wiem, ta dziewczyna mi przekrzała, żebym na, na, nagrywał i co, widzowie. Yy, to tyle w tym odcinku. Mam nadzieję, że wam się podobało. Jeśli tak, to zostawcie suba, lajka i co. I z dzwoneczkiem, zawsze suba z dzwoneczkiem, żeby was nie ominęło nic, like i komentarz, czy mam kontynuować car, yy, ten Polish Car Driving. I mm, na razie to na tyle, bo jak widzicie, ludzie mi przeszkadzają, no i co. Nara.